Witam wszystkich na kanale MathFaza. Mamy wyznaczyć zbiory A część wspólna B, A suma B, A przekrój B oraz B przekrój A. Mamy podany przedział A minus jeden, cztery obustronnie domknięty oraz przedział B dwa, pięć obustronnie otwarty. Aby łatwiej sobie to zobaczyć, zaznaczmy na osi te przedziały. Zaznaczmy sobie zero, minus jeden, dwa, cztery oraz pięć. Na czerwono zaznaczymy sobie przedział A. Zaczyna on się w minus jedynce, jest tam domknięty, więc kropka domknięta, to znaczy, że minus jedynka należy do przedziału. W czwórce też mamy kropkę zamkniętą, czyli mamy przedział A oraz na niebiesko zaznaczymy sobie przedział B. W dwójce dwójka nie należy do przedziału B, więc mamy kropkę otwartą oraz piątka też nie należy. No i mamy przedział B. Wyznaczmy sobie najpierw A część wspólną B, inaczej A iloczyn B. Część wspólna, czyli wszystko, co jednocześnie należy do A oraz należy do B. Zauważmy, że tutaj w tym miejscu nasze przedziały się pokrywają. Zaczyna on się od dwójki. Dwójka, element dwa należy do przedziału A, ale nie należy do przedziału B, zatem w części wspólnej też dwójki nie będzie. I kończy się na czwórce. Czwórka należy do A oraz należy do B, więc mamy nawias domknięty. Teraz sobie wyznaczmy sumę A suma B, czyli suma wszystkich przedziałów. Nie mamy żadnych, żadnych dziur, więc zaczynamy od minus jedynki domknięty do piątki otwarty. Teraz A różnica B, czyli od A odejmujemy wszystko, co należy do B, zatem zostaje nam ta część tutaj. I zaczynamy od minus jedynki domknięty do dwójki i uwaga, dwójka nie należy do B, zatem też nie możemy dwójki odjąć. Jeżeli nie należy do B, to nie możemy jej odjąć od A, zatem dwójka dalej będzie należeć do przedziału A. I teraz mamy B różnica A, czyli od przedziału B odejmujemy przedział A, czyli zauważmy, że zaczynamy od, to jest ta część, od czwórki Czwórka należy do A, więc odejmujemy ją od B i mamy przedział otwarty do piątki, no a piątka ma otwartą kropkę, zatem mamy przedział otwarty.